Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale.
I love you when you sing this song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong.
W dzisiejszym filmiku chciałabym dokonać recenzji strzemion Winderen. Przepraszam, jeśli źle wymawiam tą nazwę, ale naprawdę nie wiem, czy mówić Winderen czy Winderen. Ugh. W każdym razie jakiś czas temu, a dosłownie kilka miesięcy temu, zakupiłam legendarne strzemiona Winderen, które są cholernie drogie, ale udało mi się je dorwać na Revolcie trzysta złotych taniej, więc udało się. Dlaczego kupiłam te strzemiona? Bo zapewne znajdzie się teraz milion głosów. Po co ci takie drogie strzemiona, nawet nie masz konia? Od jakiegoś czasu, a dokładnie od e, czasu szkolenia z panią Małgorzatą Morsztyn, zaczęły mnie boleć kolana. A dokładnie to jedno kolano, prawe. I to tak hardkorowo, że dosłownie utrudniało mi to pracę e, na koniu. Siedziałam i myślałam tylko i wyłącznie o tym kolanie, że Boże, jak mnie boli, ja już nie dam rady. I próbowałam wszystkiego, skracania, wydłużania strzemion i niestety nie pomagało. Z pomysłem przyszła mi Julka, którą e, bolały od jakiegoś czasu plecy i odkąd zaczęła jeździć w innych strzemionach, a dokładnie Acavallo Opera, to problem z plecami jakby znikł. Skonsultowałam to z trenerką i faktycznie jazda w strzemionach o szerszych stopkach może pomóc w wielu dolegliwościach, jeśli chodzi o plecy, kolana czy kostki. I postanowiłam, kupię sobie strzemiona. Ale że te z szerszą stopką są naprawdę w szerokim przedziale cenowym, a ja nie chciałam kupić takich, które pomogą, ale na chwilę, albo mi się za chwilę rozwalą, więc zaczęłam szukać swoich typów. Zadałam na swoim Instagramie, na którego serdecznie zapraszam, pytanie odnośnie tego, jakie strzemiona Wy polecacie. I padło wiele propozycji. Były free jumpy, e, Acavallo Opera, były flexony e, i były też windereny. No i po głębszej analizie uznałam, że moje takie dwa typy to są Acavallo Opera oraz Windereny. Przeczytałam całą specyfikację obu modeli, przeprowadziłam rachunek sumienia, plusy, minusy, wszystko i wreszcie zdecydowałam, wybieram Windereny. A że nadarzyła się okazja, że właśnie na Revolcie znalazłam te strzemiona za siedemset złotych zamiast tysiąca, no to uznałam, biorę od razu, koniec. Przyszły do mnie, od mamy dostałam też puśliska ze Storma, więc miałam taki zestaw, że nie musiałam przekładać strzemion przez puśliska siodła, tylko po prostu wypinałam strzemiona razem z puśliskami i wpinałam te moje. Od pierwszej jazdy poczułam już, że kolano troszkę mniej mnie boli. Nie było to oczywiście absolutne ustąpienie problemu, bo to chyba by było niemożliwe, Ale faktycznie trochę mniej mnie uwierało i mogłam myśleć o czymś innym niż ból. W sumie teraz jeżdżę w nich praktycznie ciągle, nie zdarzyło mi się jeszcze jeździć w innych strzemionach. I teraz zapewne kwestia, pewnie zapytacie, bo jeżdżę w stajni rekreacyjnej, gdzie czasem jest tak, że koń idzie po mojej jeździe jeszcze raz. Tak. I zdarza się tak czasem. I co w takiej sytuacji? Generalnie to nie jestem takim typem sknery, że o kurde, zaraz mi pewnie ktoś ukradnie albo jakieś snuje czarne wizje, że zepsują się i w ogóle, więc raczej nie mam problemu z tym, żeby ktoś sobie w tych strzemionach po mnie pojeździł. Oczywiście jeśli jest opcja, żeby je przepiąć szybko w międzyczasie, to to zrobię. Ale też nie mam problemu, żeby ktoś po mnie w nich jeździł i generalnie sobie je potem wypnę sama. Więc tak to się odbywa, a przepinanie ich to jest jakieś dwadzieścia sekund, e, także przed treningiem mi to większej różnicy nie robi, jeśli kogoś też to zastanawia. Pytaliście mnie wiele razy, co o nich sądzę, jak mi się w nich jeździ i generalnie jak postęp z kolanem. I teraz wreszcie mogę się na ten temat wypowiedzieć, bo jestem po kilku miesiącach testowania ich. A też myślę, że jestem dobrym przykładem, bo właśnie miałam problem z kolanem, to nie było tak, że kupiłam je o tak po prostu, bo miałam chęć, tylko chciałam jakoś załatwić ten problem z bólem kolana. I faktycznie już nie odczuwam absolutnie zero, nic z bólu kolana. O tym problemie już nie pamiętam nawet, jak to było jeździć z bolącym kolanem i to jest dla mnie przecudowne. Więc jeśli chcecie kupić je na ból kolan, to jak najbardziej polecam. Niestety o plecach czy kostkach nie mogę się wypowiedzieć, bo tego problemu akurat nie miałam. Na pewno poprawił się też mój komfort jazdy i oparcie w strzemionach, bo jednak szeroka stopka znacznie zwiększa komfort jazdy i to mogę Wam powiedzieć. Czemu się tak dzieje? No jest to dość logiczne. Nacisk na stopie nie rozkłada się tylko w takim wąziutkim paseczku, tylko mamy już taki gruby pas i no oparcie jest zwyczajnie lepsze. Co jest w nich fajnego, to też takie jakby kolce, które też zmniejszają jakby ślizganie się stopy po tych strzemionach. W sumie nie miałam z tym jakiegoś dużego problemu, ale faktycznie jakiś bajerek fajny to jest. Z tego co wiem, to można też pochylić te strzemiona o pięć stopni. Ja z tej opcji nie skorzystałam, więc nie wiem, jak to wpływa na jazdę. Mi jest po prostu komfortowo tak jak jest, czyli na płasko. Co jest fajne, to że wyglądają <laughs> bardzo ładnie, no po prostu są estetyczne, ładne, widać je z daleka. Niestety u mnie wydarzył się z nimi pewien wypadek, albowiem walnęłam raz w bandę końcówką strzemienia i niestety ten lakier mi odprysł. Trochę zrobiło mi się smutno, ale w sumie potem pomyślałam, że dobra, to sprzęt jeździecki i sprzęt jeździecki się Rozwala, ulega zniszczeniu, więc to normalne. Nie będę przecież płakać nad tym, że coś, czego używam, się niszczy. Co mogę jeszcze powiedzieć? Strzemiona są ciężkie. Jak czytałam opinie ludzi, że są lekkie, to moim zdaniem w porównaniu do takich standardowych strzemion po prostu metalowych, jakie są przy typowym siodle, to te są ciężkie. Każde ma po pół kilo. I w sumie jeśli chodzi o te strzemiona, to by było na tyle. Jak mogę je ocenić? No, aspekt, na którym głównie mi zależało, czyli właśnie ten zdrowotny, nie pozwala mi na skrytykowanie tych strzemion, bo przecież kupiłam je głównie dlatego. I oceniam te strzemiona na dziesięć na dziesięć. Jest to sprzęt naprawdę wysokiej klasy i każdemu mogę je polecić. Jeśli macie problemy ze stawami, jak najbardziej kupujcie. Jest to duża kasa? Jest. Szczególnie dla osoby jak ja, która nie zarabia, która odkładała dosyć sporo. I dzięki temu, że już jakiś czas odkładałam, to faktycznie jak zaczęły mnie boleć kolana, to mogłam sobie na taki zakup pozwolić od pstryknięcia palcem. Więc czy polecam? Polecam i myślę, że na tym można ten film zakończyć, bo recenzje są chyba po to, żeby nie polecić albo polecić. Wyjaśniłam wszystko ładnie w całym rozwinięciu filmu, więc myślę, że jesteście usatysfakcjonowani. Więc z mojej strony to by było na tyle. Do zobaczenia, buziaki.